Góry Sowie znajdują się w południowo-zachodniej części Polski, na terenie województwa dolnośląskiego i stanowią fragment Sudetów. Są usytuowane w środkowej części tego masywu, dlatego są doskonałą bazą wypadową w sąsiednie rejony po polskiej, czeskiej, a nawet niemieckiej stronie. Przede wszystkim zapraszamy jednak do odkrywania uroków oraz tajemnic samego regionu sowiogórskiego. Gościć będziemy w najważniejszych miejscach. Pokażemy także część z najciekawszych wydarzeń kulturalnych, sportowych i rozrywkowych, które odbywają się cyklicznie. Zapraszamy! Góry Sowie są jednymi z najstarszych w Polsce. Oglądane dziś szczyty i doliny formowały się około półtora miliona lat temu, a skały zwane gnejsami, z których powstały, datowane są przez niektórych naukowców na pięćset milionów lat. Część badaczy uważa, iż są znacznie starsze, a ich wiek liczą nawet w miliardach lat. W wyniku procesów geologicznych wytworzyło się tu i w najbliższym sąsiedztwie bogactwo rud metali, minerałów oraz surowców skalnych. Występuje tu niegdyś wydobywany węgiel kamienny czy ruda uranu. Bez zbytniej przesady można stwierdzić, że mamy na tym obszarze do czynienia z całą tablicą Mendelejewa. Niezwykle interesująca jest także jedna z teorii wyjaśniających pochodzenie nazwy Gór Sowich. W jedenastowiecznym dokumencie znaleziony został zapis, w którym pojawia się dawna nazwa tego rejonu, Ilon, która wówczas miała związek z przybyłymi tu poszukiwaczami złota. W Górach Sowich i ich najbliższym sąsiedztwie do dziś przetrwały nazwy terenowe, jak Złote Wzgórze czy Złoty Las. Okolice miasteczka Srebrna Góra to z kolei rejony, z którymi związane są bogate dzieje wydobywania cennych kruszców. W nieodległym sąsiedztwie znajdują się zaś Góry Złote. Współcześnie w samych Górach Sowich naliczono ponad sto pozostałości prowadzonej tu na przestrzeni wieków działalności wydobywczej. Część z nich zapewne czeka jeszcze na swych odkrywców. W ten oto sposób rozpoczęliśmy podróż w czasie i przestrzeni. Pierwsi ludzie docierali w pobliże gór już pięćset tysięcy lat temu. Nikłe dowody pobytu grup osadniczych w samych Górach Sowich pochodzące sprzed dziesięciu tysięcy lat znaleziono w Jugowie. Bardzo szybko kolejne społeczności tworzyły warunki do życia także i w wyższych partiach gór.
Jak oceniają naukowcy, są one jednymi z najwyżej położonych miejsc ówczesnego osadnictwa w skali całej Europy. Upływały wieki, biegły lata. Teren ten zasiedlany był przez liczne plemiona. W okresie średniowiecza Góry Sowie stanowiły barierę i naturalną granicę pomiędzy ówczesną Polską a Czechami. Aby dodatkowo wzmocnić ową linię, wznoszono niewielkie strażnice, zameczki, których nikłe ślady można dostrzec w okolicach Przełęczy Woliborskiej czy nad Rościszowem. Koniec wieku trzynastego przyniósł silne rządy książąt świdnicko-jaworskich. W tym czasie powstało tu wiele osad, zakładane były w dziewiczym terenie rycerskie majątki. Jednym ze znaczących ośrodków sprawowania władzy, którego fragmenty możemy podziwiać w pobliżu Gór Sowich, był Zamek Rogowiec. Znajdował się on na wysokości ośmiuset siedemdziesięciu metrów nad poziomem morza i był jednym z najwyżej położonych zamków w ówczesnej Polsce. W późniejszym okresie stał się siedzibą rycerzy rabusi, którzy napadali na kupców i okoliczne osady. Nie był rozbudowywany i zgodnie z przekazami został zniszczony przed końcem piętnastego stulecia. Ruiny można obejrzeć, wybierając się na kilkugodzinną wycieczkę z okolic Głuszycy. Planując wędrówkę żółtym szlakiem turystycznym, koniecznie obejrzeć należy jeden z unikatowych drewnianych kościółków, jaki przetrwał tu do naszych czasów. Znajduje się w Grzmiącej. Jego obecna konstrukcja ma prawie czterysta lat. Więcej szczęścia podczas dziejowych zawieruch miał inny obiekt, będący dziś jedną z pereł regionu Gór Sowich, jak i całych Sudetów Środkowych. Zamek Grodno swą obecną formą pokazuje wygląd dawnych średniowiecznych warowni. Jego korzenie prawdopodobnie sięgają trzynastego stulecia. Był wtedy, podobnie jak Rogowiec, obiektem mającym chronić szlak handlowy i bronić przed czeskim najeźdźcą. Zamek był jednocześnie książęcą rezydencją Bolka drugiego Świdnickiego. Na przestrzeni wieków często zmieniał właścicieli, był wielokrotnie rozbudowywany. W okresie nowożytnym trafił w dobre ręce. Obecnie dawną warownią opiekuje się gmina Walim. Sam obiekt otwiera swe bramy przed wszystkimi gośćmi. Najlepiej kilkunastominutowy spacer rozpocząć z centrum Zagórza Śląskiego. Na terenie zamku na uwagę między innymi zasługują wiekowa lipa sądowa czy renesansowy portal. Warto też zajrzeć do studni dobrych myśli i życzeń, wsłuchać się w liczne legendy i opowieści. Z zamkowej wieży zaś rozpościerają się fantastyczne widoki na najbliższą okolicę. Niezwykły urok ma oglądane z góry Jezioro Bystrzyckie. Powstało ono po wybudowaniu sto lat temu kamiennej zapory na rzece Bystrzycy.
Mniej szczęścia i to w okresie po drugiej wojnie światowej miał zamek w Owieśnie w gminie Dzierżoniów. Wedle niektórych legendarnych przekazów jego początki mogły być związane z samymi templariuszami, choć bardziej prawdopodobne są powiązania tego owianego tajemnicami zakonu rycerskiego z leżącą także u stóp Gór Sowich Lutomią. Pewniejsze przekazy podają, iż zamek w Owieśnie wybudowany został przez rodzinę Pogorzelców. Poprzez stulecia zamek zmieniał swój wygląd. Powiększano część mieszkalną, dobudowywano kolejne piętra. Ostatnia przebudowa miała miejsce w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i w tym czasie zamkową wieżę zwieńczył piękny hełm. Po zakończeniu drugiej wojny obiekt stopniowo popadał w ruinę. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wieża zamkowa zawaliła się. Obecnie ruiny obiektu są odgruzowywane, a opiekuje się nimi Fundacja Zamek Chudów. Co roku zaś miejscowa społeczność przy współpracy z gminnym samorządem zaprasza na zamkowe spotkania z historią i kulturą. Na pograniczu Gór Sowich i Bardzkich znajduje się urokliwie położona Srebrna Góra. I choć większość jej zabudowy pochodzi z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, to znajdują się tu architektoniczne rodzynki, które sprawiają, że miasteczko to prawdziwa perła Gór Sowich. Jak wskazuje sama nazwa miejscowości, dzieje osadnictwa na tym terenie związane były z górnictwem rud srebra, którego początki datuje się na połowę czternastego stulecia. Najbardziej rozpoznawalnym symbolem Srebrnej Góry jest jednak dominująca nad miasteczkiem twierdza. Budowana z trudnościami na przestrzeni kilkudziesięciu lat, miała chronić świeżą granicę Królestwa Prus. Cały kompleks, którego centralnym elementem jest donżon, mógł pomieścić na wypadek wojny nawet do pięciu tysięcy żołnierzy. Twierdza szczyci się do dziś mianem niezdobytej. Ciekawostką jest też fakt, że oprócz bawarskich wojsk Napoleona szturmujących wtedy twierdzę, znalazły się tu także oddziały polskich kawalerzystów z Legii Nadwiślańskiej. Później obiekt tracił funkcje militarne, choć przez pewien czas służył jako poligon. Mit niezdobytej twierdzy, śląskiego Gibraltaru, przyciągał coraz więcej turystów. Obecnie twierdza, cały czas restaurowana, jest wielką atrakcją turystyczną. Twierdza Srebrnogórska jest też miejscem plenerowych rekonstrukcji historycznych. Z korony donżonu podziwiamy widoki na dużą część Sudetów Środkowych i Wschodnich oraz Przedgórza Sudeckiego. Wracając do miasteczka, nie wolno pominąć wizyty w urokliwym, barokowym kościółku świętego Piotra i Pawła. W centrum znajduje się także dawny kościół ewangelicki zwany Aniołkiem. Srebrna Góra po gruntownej rewitalizacji zaprasza także do udziału w imprezach kulturalnych, jak Majówka Srebrnogórska.
Zgodnie z kierunkiem przebiegu dawnej linii kolejowej przemieszczamy się na drugą stronę masywu. Same pozostałości kolei sowiogórskiej są interesującym przykładem pokonywania przez ówczesną technikę górskich wzniesień i głębokich dolin. Dla przejechania znacznych różnic wysokości na odległości około czterech kilometrów zastosowano tu dodatkową zębatą szynę. Do dziś zadziwiają wykute w skale głębokie wąwozy czy odważnie wybudowane ponad trzydziestometrowej wysokości wiadukty i mosty. Przeżyć tam można prawdziwą przygodę dzięki działalności Centrum Turystyki Niekonwencjonalnej. Pomiędzy Górami Sowimi, Wzgórzami Włodzickimi a Kotliną Kłodzką odwiedzić możemy niezwykle interesującą miejscowość. To Bożków. Obiektem, który od razu zwraca tu na siebie uwagę, jest niemal bajkowy pałac wzniesiony pod koniec osiemnastego wieku i choć przebudowany został po pożarze z tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, to zachował w wielu miejscach dawny styl, nawiązując do baroku. Bożków to również interesujący kościół pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. W swym obecnym kształcie pochodzi z początku osiemnastego stulecia. Wewnątrz zaś znajduje się wykonana w unikatowej artystycznej formie ambona. To łódź z przedstawieniem trzech rybaków zarzucających sieć. Baldachim to żagiel. Nad nim znajdują się herby fundatorów przebudowy kościoła. Kształt ambony ma odniesienie, jak wyczytać można u ewangelistów, do okoliczności powołania pierwszych uczniów przez Jezusa. Przytoczmy zatem świętego Mateusza. Poszedłszy stamtąd dalej, ujrzał dwu braci Jakuba, syna Zebedeusza i Jana, brata jego, którzy wraz z ojcem swoim Zebedeuszem naprawiali w łodzi swoje sieci, i powołał ich. Przenosimy się teraz na północ. Tu znajdują się Pieszyce. Pierwotna nazwa miejscowości to Peterswald, co znaczy Las Piotrowy. Pojawiła się już w zapisach z tysiąc dwieście pięćdziesiątego ósmego roku. Historia Pieszyc przez wieki związana była z tkactwem. Do dziś pozostały w zabudowie dawne przędzalnie i wille fabrykantów. Tu także rozegrały się wydarzenia słynnego w całej Europie dzięki nobliście Gerhardowi Hauptmannowi buntu tkaczy sowiogórskich. To także dzięki potentatowi ówczesnej branży tekstylnej z Jeleniej Góry, Bernardowi von Morenthal, powstało dzieło zwane niekiedy Śląskim Wersalem. W pałacu po drugiej wojnie światowej funkcjonowało kino. Pod koniec dwudziestego wieku groziła mu całkowita zagłada, a uratowany został przez prywatnych właścicieli i z wielkim rozmachem jest rewitalizowany. W Pieszycach warto także zajrzeć do gotyckiego kościoła świętego Jakuba, czy pochodzącego już z czasów nam bliższych kościoła świętego Antoniego Padewskiego.
W podobnym czasie jak kościół świętego Antoniego w Pieszycach, a więc w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, wybudowano według projektu Alexisa Langera katolicką świątynię pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Bielawie. Jej strzelista wieża należy do jednych z wyższych w Polsce. W swym stylu nawiązuje do średniowiecznego stylu gotyckiego. W murach zewnętrznych można dostrzec pozostałości po istniejącym tu wcześniej kościele. Od kilku lat kościelna wieża jest dostępna dla turystów i można z niej podziwiać zapierające dech w piersiach widoki na Bielawę, wznoszące się dumnie Góry Sowie, miasta Kotliny Dzierżoniowskiej. Na najwyższy, czwarty taras prowadzi trzysta dwanaście schodów. Można je pokonywać także i w taki sposób. Co roku organizowany jest tu międzynarodowy konkurs wbiegania na wieżę. Najlepsi zawodnicy pokonują dystans w górę podczas minuty i dziesięciu sekund. W pobliżu Bielawy, przy drodze w kierunku Przełęczy Woliborskiej i dalej ku Nowej Rudzie, leży malowniczo położony jodłownik. To tu, na okolicznych wzniesieniach, odnaleźć można jeszcze nieliczne okazy jodły, a w leśnych zakamarkach spotkać statko muflonów sprowadzonych w te rejony na początku dwudziestego wieku. Żyją one jedynie w tym regionie, pozostając jego symbolem. Obecnie ich populację szacuje się w Górach Sowich na około tysiąc pięćset sztuk. Z okolicznych lasów po drugiej wojnie światowej przewieziono do centrum osady dawną leśniczówkę. Domek myśliwski, bo taką nosi nazwę ten obiekt, zbudowany został najpewniej w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Po remoncie, który przeszedł niedawno, stworzono tu świetlicę dla mieszkańców. Domek jest także doskonałą bazą turystyczną na przedpolu tej części gór. Jodłownik to także znane już lokalne centrum paralotniarstwa. Wkraczamy teraz w góry i ich najwyższe partie. Już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku powstawały tu elementy turystycznej infrastruktury. Przykładem są tu wieże widokowe. Jedne z najciekawszych panoram w Sudetach rozciągają się jednak z najwyższych sowiogórskich szczytów – Kalenicy i Wielkiej Sowy. Można więc stąd podziwiać widoki czeskich i polskich Sudetów, aż po Karkonosze ze Śnieżką. Przy dobrej widoczności dostrzec można fragmenty Wrocławia, Wałbrzycha, Kłodzka, miast u stóp Gór Sowich i na Przedgórzu Sudeckim. Wieża na Kalenicy powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i do dziś jest chętnie odwiedzana przez turystów.
Od ponad stu lat także i Wielka Sowa posiada solidną, kamienno-betonową konstrukcję. Wieża oddana do użytku dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset szóstego roku pierwotnie nosiła nazwę Bismarcka, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku generała Sikorskiego i doktora Orłowicza. Już w naszym stuleciu została wyremontowana przez pieszycki samorząd z udziałem środków unijnych i przy wsparciu ościennych gmin i stowarzyszeń. Podczas prac remontowych dokonano interesującego odkrycia. Tuż przy fundamencie obiektu wykopano tablicę z datą oddania jej do użytku oraz skrótem Związku Organizacji Turystycznej, która ją wybudowała. Trasę wycieczek proponujemy dobrać pod kątem własnych możliwości, korzystając z map i przewodników. Najmniej wysiłku i czasu, około jednej godziny marszu, zajmie nam zdobywanie tych szczytów z przełęczy Walimskiej, Sokolej, Jugowskiej czy Woliborskiej, gdzie znajdziemy obszerne parkingi. Okolice Wielkiej Sowy, Przełęczy Jugowskiej oraz Rzeczki zapraszają także zimą. W regionie można skorzystać z licznych wyciągów narciarskich i tras zjazdowych o różnym stopniu trudności. Całość bogactwa kulturowego minionych wieków oraz interesującej historii Gór Sowich i najbliższych okolic można oglądać w nowo utworzonym, między innymi z udziałem środków europejskich, Muzeum Ziemi Sowiogórskiej. Znajduje się ono w opuszczonym do niedawna kościele ewangelickim w Ludwikowicach Kłodzkich, wybudowanym tu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Dziś służy celom edukacyjnym i kulturalnym. Na wieży znajduje się taras widokowy. Muzeum, dzięki położeniu przy drodze wojewódzkiej łączącej Wałbrzych z Nową Rudą i Kłodzkiem, jest doskonałym punktem przystankowym podczas wycieczek. W Ludwikowicach Miłkowie podziwiać możemy także wspaniałe dzieła inżynierii kolejowej, pozostałości dawnych kopalń węgla kamiennego, obiektów po dawnej elektrowni i fabryce amunicji, czy owiane licznymi legendami konstrukcje z czasów drugiej wojny światowej. Wiele tajemnic z tych czasów nie udało się rozwikłać do dziś. Jedną z największych jest przeznaczenie wykuwanych w twardych skałach podziemnych systemów korytarzy, fabryki nowych rodzajów broni, wojskowe kwatery. Teorii i hipotez jest wiele. Wiele też istnień ludzkich pochłonęły te nazistowskie inwestycje w Górach Sowich. Czy kiedyś dowiemy się wszystkiego? Z najświeższymi informacjami o projekcie Riese, czyli Olbrzym, możemy zapoznać się zwiedzając podziemne miasto Osówkę w okolicy Głuszycy, czy sztolnie walimskie pomiędzy Walimiem a Rzeczką. To obowiązkowy cel dla turystów odwiedzających ten rejon.
Góry Sowie i ich najbliższe okolice to także moc imprez kulturalnych i sportowych. Najważniejsze z nich to Bielawski Reggae Dub Festival czy Talk Folk. Międzynarodowy Festiwal Folkloru w Jugowie. Festiwal Sera w Dziećmorowicach. Mistrzostwa Polski w drezynowaniu to Jugowice. Pieszyce zapraszają zaś na przegląd filmowy oraz otwarcie sezonu turystycznego na Wielkiej Sowie. To tylko część z interesujących miejsc, zabytków oraz wydarzeń, jakie przyciągają turystów w ten region. Będziemy się cieszyć, witając Państwa w Górach Sowich i ich najbliższych okolicach. Odkryjmy tajemnice, przeżyjmy przygodę, zanurzmy się w historii.